Mamo, przestań! Chcę spać!
Okej. <laughs> No, jasne. Och, tak. Ja też, ja też. <laughs> Daj, kochanie, zetrę z ciebie to niezadowolenie.
Mamo!
Było blisko.
Mamo!
O, ha.
Zobaczmy. Czy jaśnie? Och, oni nic nie potrafią.
Czas na poranną rutynę. Zacznijmy od kremu. Co? Nie ma nic lepszego niż aloes. Mamo!
Tak, skarbie.
Nie mam kremu.
Och, nie martw się, kochanie. Maja uwielbia aloes. Dary natury. O, połóż się. Zamknij oczy.
Okej. Dzięki. Wciąż świeży. Dostanie mi się. Papier. Najlepsza rzecz zaraz po chlebie. Biedny sok.
Marnujesz bardzo drogi sok.
Masz.
Serio?
No.
Pić?
Który nalać? Truskawka? Pomarańcza? Cytryna?
Pomarańcza? Nie. Cytryna? Podobno jest zdrowa, ale ten.
Proszę bardzo.
Ups.
Bez obaw, posprzątam. Gotowe.
Dziękuję. Mamo, kasa. Oczywiście. Jej! <laughs>
O, prawdziwa stówka? Mam dzisiaj szczęście. Wpłacę je na swoje konto. Będzie na czarną godzinę. Ale będzie za to słodyczy.
Och, nigdy takiego nie widziałam.
Jest mój! Znalazłam go!
Teraz jest nasz. Ach. <laughs>
Co to jest? Och, zobaczmy. O, och, co to za chłopak? O! Kto to?
Mhm. Aha. A. Mm, a.
<laughs>
Mamo, przestań!
Co my tu mamy? Ciekawe. Tule? Całuski? Kocham! Fu!
Mamo, co ty robisz? Oddaj to!
O, kim jest Kyle?
Dłużej już nie wytrzymam! Chcę mieć inne życie!
Chcę mieć inne życie! To, to, to i to, i to, i to, i to, to też.
15, 25.
Raz, dwa. Uch. Mam cię. Och, zaraz wracam.
15, 25.
Sorry.
Ej!
O, wyglądasz jak ja.
Ha? Wyglądasz jak ja! Chcesz się zamienić?
Tak, zróbmy to.
Tak, zróbmy to! O!
O, wow!
A!
Wow!
Wow!
Chodź, idziemy do domu.
To będzie 1500 zielonych.
Ile? O matko!
O, proszę zatrzymać resztę. Chodź, kochanie.
O, wow. <laughs> O.
Wow! Nigdy czegoś takiego nie widziałam. O, czy to ja? O, co to jest? O, wow! Zawsze chciałam spróbować. O, wow! A to co? Wow! Ej, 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 heja!
E? O.
Ej, ej, ha! Ua! Wow, to niesamowite!
Proszę uważać.
Dzięki.
O. A?
Ups.
O.
Mamo, obejrzymy jakiś film?
Jasne, kochanie. Zgaś światła.
Tak. Co to ma być? Może ten.
Pani drink.
O.
Wszystkie jednostki do salonu.
Ups.
A? Fałszywy alarm.
To na pewno ten.
O.
Wow, to lepsze niż film! <laughs> Tak!
A? Huh? O, racja. Serio? Co mogę z tego zrobić? Aha. Mamy chyba złe przeczucia. Ha? Nie parzycie?
Jest za zimne. Jesteś głodna, skarbie.
Tak.
Zaraz ci coś przyrządzę. Co by tu zrobić? Aha!
O, wow, jak to zrobiłaś?
Jedzenia na cały tydzień. <laughs> Wstawaj, słońce, pora iść do szkoły.
O, racja. Nie chcę iść do szkoły. Trochę koloru. Kropla potu. I popisowy numer. <laughs> Ostatni szlif. Aha, zadziała. Och, mamo, nie idę do szkoły.
Och, co się dzieje, skarbie?
Och, patrz.
O, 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 Mała kłamczucha. Zobaczysz. O, och, weź to lekarstwo.
Już nie jestem chora. Idę do szkoły.
Zapomniałaś plecaka.
O, tęsknię za mamą. Ech, chciałabym ją usłyszeć. Zadzwonię do niej. Wiesz, gdzie jest moja ładowarka?
Nie potrzebujesz jej. Proszę.
Wow! Wow! Halo? Halo? Mamusia?
O,
To ty!
to ty! Aha!
Zamiana!
Tak! No, moje życie!
Super!
A, pa!
Och,
Tak strasznie tęskniłam.
Mamusiu, tęskniłam. Za mną? Byłam tu.
Nigdzie tak nie pójdziesz. Na zewnątrz jest zimno.
Ale mamo, nie mam żadnych pasujących ciuchów.
Załóż to.
O, co?
O, wyglądasz super.
Nie! Mamo, jest okropna.
Gdzie czapka? O, tak lepiej. Miłego dnia.
Wyjdź stąd, Casey.
Steve, zapomniałeś o czymś?
Jestem goły, mamo, idź stąd!
Okej, nie ma się co tak pieklić.
Mamo, przyniosłabyś mi ręcznik?
Proszę, skarbie.
O nie, mydło się skończyło. Trudno. Po prostu się wytrę.
O, mydło! O, cóż za cudowny zapach!
No.
Mamo, co się stało?
Skąd tu ten cały syf?
Serio, mamo?
Co za fleja!
Hej, oglądamy film.
Alice! Natychmiast wyrzuć to świństwo! Jest zbyt słone!
A, sorki. Cześć.
Cześć!
A, dostawa! Pani chipsy!
Co? Ja tego nie zamawiałam. Mamo? Mamo? Czy to dla ciebie?
Nie, ale wezmę je. Możesz iść.
Nowy sezon mojego serialu, nareszcie! No.
Późno jest.
Serio?
Marsz do łóżka. Już.
O, nie, nie, nie! O. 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 Casey, daj kanapkę, Casey.
Okej.
No.